Elo, elo, siema czołem, ja jestem Sakramento, a dzisiaj jest ze mną moja dziewczyna Asia.
Asia.
Obiecaliśmy, że powiemy wam, jak ma moja dziewczyna na imię, jeśli uzbieramy 15 subskrypcji. Jesteśmy bardzo, bardzo dumni, bardzo zadowoleni z tego, że się udało te 15 subskrypcji zebrać, za co wam naprawdę dziękujemy, bo to takie wsparcie jest i na pewno kop, żeby zrobić następny filmik.
Dzięki wam.
Dzisiaj przyszykowaliśmy dla was coś bardzo ciekawego. Na czym polega geocatching, może opowiesz nam.
Wyobraźcie sobie, może pamiętacie gry w podchody. O, o tak.
Oj, podchody to było, wtedy to było.
Najlepsze co. Więc teraz mamy taką aplikację, która pokazuje nam praktycznie w różnych częściach świata.
Aplikacja albo też strona internetowa.
Strona internetowa również. Pokazuje nam skrytki. Takie małe skarby, gdzie możemy poszukać. Na zasadzie oczywiście GPS-a. W skrytkach znajdują się różne, różne rzeczy. Skrytki są bardzo różne. W tych skrytkach mamy albo listę, którą możemy się wpisać. Możemy też coś zostawiać, coś sobie wziąć, zrobić tak zwaną wymianę. W aplikacji mamy różne wskazówki, wielkość.
Teraz idziemy do skrytki, gdzie w ogóle jest wskazówka, w wskazówkach napisane uważać na strażnika.
Nie wiem, o co chodzi.
Także tego strażnika trzeba będzie unikać. Zaczynamy poszukiwania, ale chciałem jeszcze przed tym, chcieliśmy wam powiedzieć, że nasz filmik nie polega na tym, żeby pokazać wam, jak do tych skrytek się dostać i gdzie one są.
Ale jeżeli ktoś z Was już zna tą aplikację, tą stronę, to dajcie znać w komentarzach. Chętnie dowiemy się, ktoś z Was już o tym wiedział. Bo może już macie odkryte jakieś skrytki i też możecie coś fajnego podpowiedzieć nam.
Jeśli znacie tą zabawę, jeśli znacie tą aplikację, tą grę, piszcie w komentarzach i dajcie nam znać. A my lecimy dalej.
Wskazówka. Srebrna rurka, wejdź na hydrant.
Myślisz, że to ten chyba nadchodzi?
Innego tutaj nie ma.
To idziemy do niego.
Tak jest. Widzisz srebrną rurkę nad hydrantem?
Mamy.
Hello, is it me?
No to chodź w jakieś gdzieś miejsce, pójdziemy sobie, zejdziemy na bok, żeby wszystkim tutaj nie zdradzać. Nie ma! Nasza skrytka. Tak fajnie było zrobione, że tu jest magnesik i ten magnesik właśnie trzymał się w tej rurce. A co będzie w środku? O kurde, to jest zmoczone. Jest taka opcja właśnie, że można zgłaszać, że się skrytka zamoczyła lub że jest uszkodzona. No słuchajcie, nie będziemy tego wyciągać, bo się to całkowicie zniszczy. Mamy tutaj faktycznie, może pokażę to z bliska. Mamy tutaj faktycznie notesik, znaczy kartkę, gdzie różne się osoby wpisywały. Ja tego wyciągać dzisiaj nie chcę, bo to się na pewno zniszczy. Czyli po prostu wkładam to delikatnie do środka Udało nam się dzisiaj tą odnaleźć.
Z czego jest ta rurka? Plastik?
To jest z tabletek musujących.
Aha.
<clears throat> Tak mi się wydaje. Także dzisiaj tego nie otwieramy, zostawiamy to z powrotem, odkładamy, ale pierwszą udało nam się odnaleźć. I co, chyba będziemy też drugiej szukać, co?
Lecimy z następną.
Lecimy z następną, no to tą oddajemy nienaruszoną z powrotem. Jesteśmy coraz bliżej następnej skrytki. No, ciekawy jestem, jak to będzie wyglądać. A jaki tam był poziom trudności w ogóle?
Chyba średni tym razem.
Chyba średni.
Ten pierwszy był łatwy, teraz chyba coś cięższego.
Czyli awansowaliśmy. Tak to nasze miejsce tutaj wygląda. Wydaje mi się, że to może być gdzieś tutaj za tym. O kuźwa, znalazłem.
Nie.
Patrzcie. Powiem wam szczerze, że nawet się przestraszyłem tego pająka.
Z pająkiem.
Super, znaleźliśmy drugą skrytkę. Poszło nam super. Teraz ją otworzymy. Jest tutaj podobno pakowanie jak wcześniej mieliśmy. Superowy pająk. Nie jest zmoczone, to otwieramy. Ale fajowo!
Co tam pisze na tej kartce?
To są chyba dane tej osoby, wiesz? Tej osoby właśnie, która tą skrytkę założyła, bo każdy sobie taką skrytkę może zakładać.
Mhm.
No to co, wpisujemy się chyba, nie?
No dawaj. No. Pudełko. Super. Panie pająk. Obrzydliwy. Ble.
Druga skrytka odkryta, oczywiście odkładamy ją teraz na miejsce.
Mam. Tak trzeba
W informacji tam było podane, że prosimy, aby odkładać ją tam, gdzie na swoje miejsce.
była.
No to oczywiście my też tak zrobimy. Wkładamy do pająka.
Fuj. Ble. Obrzydliwy.
Haha.
Ble. I znowu pojemnik chyba jest z tabletek pomalowany na czarno, czy to jest chyba taśma?
Tak. Z tabletek właśnie musujących.
Jak nabędziemy doświadczenia, odkryjemy parę tych skrytek już, będziemy coś wiedzieli, jak to ma wyglądać, no to myślę, że zrobimy coś fajnego właśnie swojego. Ale to musi być to bardzo oryginalne.
No, na pewno. Ale to może w jakieś miejsce, gdzie się za niedługi czas udamy, naszą kolejną podróż, to może tam coś zostawimy, co?
O! To jedziemy do trzeciej i chyba...
A poczekaj, najpierw zaznaczymy, w aplikacji też jest coś takiego, że zaznaczamy sobie, że tam byliśmy.
O!
Zaznaczamy też, jakby coś było nie tak, żeby właściciel o tym wiedział. No i później pokazuje też Wam aplikacja, gdzie jest kolejna rekomendowana najbliższa.
O, no to zaznaczmy, że tam byliśmy.
Też jest coś fajnego.
Tam się chyba jakieś punkty zdobywa, nie jestem pewny.
Zaznaczam. Tak.
Teraz trzecia i ostatnia skrytka na dzisiaj. Mieliśmy oczywiście krótką przerwę na jedzenie. Kto zgadnie, gdzie byliśmy na obiedzie, gdzie byliśmy na hamburgerach, to dostanie serduszko w komentarzu. Jaką mieliśmy podpowiedź teraz w tej skrytce?
A, to bym musiała sprawdzić.
Dziupla chyba, tak?
No.
Dziupla.
Nie, to coś innego jest.
To coś innego. No to dobra, to my sprawdzimy tutaj podpowiedzi. Jesteśmy blisko tego miejsca, gdzie nasza skrytka się znajduje i lecimy.
Go. Każ to mały, magnetyczny mikrus, patrz pod uciętą gałęzią. Czyli gdzie? My to mamy znaleźć?
Szukamy, rozumiem, uciętej gałęzi.
Uciętej gałęzi.
Mogłoby być tutaj, ale nie wiem, czy tam jest. Jest tam opisane, że jest to jakieś metalowe, tak? Przypięte magnetyczne, że to jest.
Magnetyczne, tak.
Skoro magnetyczne, to podejrzewam, że będzie to przypięte do płota, no bo do drzewa nie będzie, bo po co byłby magnes? Tylko pytanie, gdzie to jest? Trzeciej zagadki nie udało nam się rozwiązać, nie znaleźliśmy tej skrytki. Ta gałąź właśnie, tutaj jest ta gałąź, która była wskazówka, ucięta gałąź, to musi być ta, bo tutaj innej uciętej nie ma. Niestety nie udało się nam tego znaleźć.
Dobra, mamy dla Was małą zagadkę. Pokażemy Wam okolice. Może ktoś z Was będzie kojarzył te miejsce.
Teraz tak, nie mogliśmy znaleźć tego skarbu. Może ktoś z Was znajdzie. Wiem, że umawialiśmy się na to, że nie będziemy Wam pokazywać miejsc, ale zrobimy mały challenge. Na pewno kto z Was pierwszy odnajdzie tutaj skarb z tej okolicy, na pewno dostanie od nas jakąś nagrodę, niespodziankę. Przygotujemy coś ciekawego. Życzymy Wam powodzenia. Dawajcie nam znać.
To tyle na dzisiaj. Udało nam się, przypominam, znaleźć dwie skrytki na trzy. Wynik, myślę, dobry jak dla nowicjuszy, bo robimy to po raz pierwszy. Zostawiajcie lajki, zostawiajcie komentarze, wspierajcie nas.
Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie o subskrypcjach.
Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!